Cześć, ja nazywam się Piotrek Galus, oglądacie Pana od W F u, a to jest piłka do ćwiczeń, która jest gadżetem tygodnia w naszym programie. To właśnie dzięki niej osiągniecie formę na lato dwa tysiące dwudziestego. Dziś podsumowanie ćwiczeń z tygodnia. Cztery ćwiczenia i jedno wyzwanie. Połóż piłkę na ziemi, wyjedź do przodu, podpór przodem, ręce idealnie pod ramionami, przyciągamy kolana pod brzuch razem z piłką. Wydech. Wracaj i jeszcze raz spinaj mocno brzuch. Trzymaj się na wyprostowanych rękach, jednak unikaj przeprostów w łokciach. Ćwiczenie numer dwa. Plecy przyklejone do podłogi, ręce wzdłuż tułowia, głowa wygodnie leży, nogi oparte o piłkę. Przyciągamy piłkę pod biodra, zginając nogi w kolanach. Spinaj pośladki, wypychaj biodra do góry. Wydech i wdech. Utrzymaj równowagę. Super. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. To pompka na piłce. Wstajemy. I uwaga. Wyjazd. Pompka i powrót. I znowu wyjazd, wyjście. Mocne plecy, mocne ręce i powrót. I wyjazd. I powrót. I jeszcze raz. Wyjazd na piłce, pompka i powrót. A jak wzmocnić brzuch? Konkretnie na piłce, czy też razem z nią? Kładziemy się na plecach, chwytamy stopami piłkę, kładziemy się wygodnie na ziemi i uwaga, piłka do góry, ręce odbierają piłkę, piłka za głowę, ręce oddają piłkę, hop. Nie odkładaj nóg ani rąk na ziemię, brodę trzymaj wysoko i piłkę cały czas w górze. Piękne cztery ćwiczenia. Skoro piątek, to czas na piątkowe, piąte ćwiczenie, czyli wyzwanie. Będzie to kombinacja ćwiczenia, które poznaliśmy, ale zrobić je na jednej nodze, z drugą nogą wyprostowaną, to naprawdę nie lada wyzwanie. Wyjazd, podpór oburącz, dłonie pod ramionami, prawa noga na piłce, lewa noga oderwana i uwaga, przyciągamy kolano pod brzuch.
To nie jest łatwe. Naprawdę. Róbcie, spróbujcie sami. Róbcie sobie przerwy. Ale róbcie. To jest najważniejsze. A później możecie sobie wygodnie posiedzieć i pobujać się. W ten sposób również pracujecie nad mięśniami głębokimi waszego ciała. Do zobaczenia. Piotrek Galus. Hej.